Blugrami, witam się serdecznie w kolejnym odcinku akwarystycznym. Dzisiaj będziemy mieli update wszystkich moich zbiorników, trzech zbiorników. Zaczynamy od najmniejszego, kończymy na największym. Akwarium dwadzieścia pięć litrów, krewetkarium, po części krewetkarium, po części nie. Akwarium założone mniej więcej rok temu, tak już licząc, mniej więcej to akwarium ma już rok, od, odkąd je zakupiłem oraz założyłem. Akwarium jest założone na bazie zwykłego piasku. Piasku jest naprawdę mało, ponieważ jest tutaj zaledwie dwa centymetry piasku, tak po prostu byle żeby było podłoże. W sumie nie, nie stanowi to jakiegoś problemu dla roślin czy coś takiego, ale o tym powiem za chwilę. Tak jak mówię, podłoże jest piasek, bez żadnego substratu, bez ziemi, bez substratu, bez kulek, bez pałeczek nawozowych. A jeżeli chodzi o filtrację, filtrację stanowi jedynie pad mini. Uważam, że na taki zbiornik jest to wystarczający filterek. Tak jak mówię, mechaniczny pad mini z gąbką o tej grubszej gradacji. Tak jak mówię, jest tutaj rozkręcony na połowę mocy mniej więcej, jeżeli chodzi o to odmuchanie, i jest to wystarczające. Grzałeczka dwadzieścia, dwudziestopęciowatowa, taka jak zwykle, ustawiona dwadzieścia cztery, pięć stopni, coś takiego. Jeżeli chodzi o rośliny, mamy tutaj Anubiasa, Barteri Farnana, S P Japan, Micranthemum umbrosum, dwa rodzaje mchu, hygrofilię oraz bardzo skąpe ilości pełzacza bagiennego oraz Ludwigi Mini Red. Jest jeszcze gałęzatka, zapomniałem o niej. Jeżeli chodzi o nawożenie zbiornika, nawożę akwarium solami. Tylko że ja mam taką zasadę, że nawożę tylko przy, przy podmianie wody, czyli w weekendy, w sobotę. W jaki sposób nawożę? Mam takie moje jakby sole już są gotowe, rozcieńczone, nie, nie robię tego sam, tylko po prostu kupuję gotowe. I mam takie zakrętki po prostu. Takie niewielkie są zakrętki i po prostu wlewam jedną zakrętkę mikro, jedną zakrętkę makro, półtorej zakrętki potasu oraz dwie nakrętki karbo i tak to po prostu funkcjonuje.
Nie widzę, żeby rośliny w jakiś sposób narzekały. Tak jak mówię, ten, ta mini red tylko do końca nie rośnie oraz ten pełzacz, pełzacz jest, ponieważ jest zagłuszony z tyłu, a ta mini red jakoś w ogóle od początku nie chciała rosnąć, także jak nie chce, to nie chce, to ja się jej nie będę prosił. Um, na jednym z korzeni, w sumie jeden jest tylko korzeń, e, znikąd pojawił mi się mech. E, fajnie to wygląda, ponieważ tak on bardzo przylega do tej skały. Nie wiem, skąd się pojawił, możliwe, że z krewetkami gdzieś go przyniosłem. E, drugi mech jest na kamieniu, jest trochę zagłuszony tą właśnie higrofilią, e, ponieważ e, on jest na kamieniu posadzony, jest posadzony, dlatego tak jest w sumie celowo zagłuszony, ponieważ ja osobiście mchu nie lubię i mech mi się nie podoba. Nie lubię po prostu mchu, ponieważ nie wiem, jak go ciąć, nie wiem, jak pielęgnować, nie mam po prostu nerwów do mchu, ale że jest to krewetkarium i krewetki lubią mech, to po prostu ten mech jest, ale w takim miejscu, że ja go nie widzę, żeby nie, nie drażnił tak bardzo moich oczu. Jeżeli chodzi o tę higrofilię, e, wiem, że jest to roślinka do takiego akwarium za mała, znaczy za dużo, przepraszam bardzo, e, i w tym akwarium jej nie powinno w ogóle być. Ale e, ono jej na początku w ogóle nie miało być. E, może się powtarzam, ale ją po prostu wyciąłem. Wyciąłem przy samym, e, przy samym kłączu, przy, przy podłożu praktycznie zostały tylko takie, takie dwa czuby. Myślałem, że to zgnie i będę miał z głowy, ale zobaczcie, to wszystko, taka ładna higrofilia tutaj odrosło z tego, z tych czubów i bardzo fajnie to wygląda, bardzo sympatycznie, także e, jestem zadowolony i nie ma co po prostu narzekać. S P Japan podobnie, e, była jedna tam dwie gałązki, teraz to mm, tak e, rośnie praktycznie to, co jest z tyłu za korzeń, jest tak po prostu wsadzone, upchałem tam palcem to, co obciąłem, ponieważ tutaj e, całość e, zarastała tutaj, bo ona jest wpleciona w anubiasa, e, który jest na kamieniu, a kamień jest na korzeniu, taka konstrukcja to jest dziwna i to wszystko ta e, S P Japan po prostu obrasta, tak fajnie wygląda jak taki bluszcz, to opina wszystko. E, no i po prostu to, co obcinam, to wsadzam tam, wciskam za korzeń, no i tak to wygląda. E, Tutaj są w ogóle chyba dwa anubiasy na kamieniach, które są, te kamienie są właśnie położone na korzeniu. Z tyłu jest właśnie ta, to mikranthemum ubrozum, które bardzo fajnie rośnie, mi się ono tutaj podoba, fajnie wygląda. Szkoda, że puszcza te korzenie boczne, ale krewetki mają przynajmniej kryjówkę, gdzie mają gdzie się po prostu schować. Krewetek może do końca nie widać, one głównie chowają się tam z tyłu w rogu, ponieważ są ryby w akwarium. Gdyby nie było ryb, krewetki byłyby zdecydowanie bardziej po prostu aktywne, ale no cóż, ryby są i ryby będą. Nie będę robił stricte krewetkarium, ponieważ No lubię po prostu mieć taki akcent też rybi po prostu w akwarium. Krewetki są, tak jak już wiecie, neocaridina yellow. Krewetek jest no blisko, no z trzydzieści czterdzieści powinno tych krewetek tam być. Głównie siedzą pod ich kamieniami. I tak jak mówię sobie tam e, siedzą. Wpierony gupików endlera. E, dostałem cztery od znajomego, ponieważ w akwarium pojawiły się wypławki. E, i dostałem cztery, to są te dorosłe. E, z tych czterech maluszków wyrosły e, trzy samce i jedna samica i tak to sobie działało. E, pewno mówicie, że ta samica jest zamęczona. Uwierzcie mi, nie, ona już wydała chyba ze sześć miotów, ani razu nie hodowałem, po prostu mi się nie chce. Niech one sobie są, niech się mnożą, mi to nie przeszkadza, niech sobie jest ich nawet sto pięćdziesiąt, mi to absolutnie nie przeszkadza. N O trzy w dalszym ciągu jest zero, mm, także azot nie wzrasta od ilości tych gupików. E, tak jak mówię, z tych trzech, z tych czterech gupików, tam już na pewno jest chyba z dwadzieścia, z dwadzieścia pięć tych gupików jest naprawdę. I ta samica już wydała te wszystkie mioty, jest naprawdę w bardzo dobrej kondycji. E, I wyobraźcie sobie, ona nie jest w ogóle praktycznie zamęczona. To zależy od, od karmienia po prostu ryby. Jeżeli karmicie rybę płatkami, to taka ryba po się szybko wam wymęczy po prostu. Jeżeli ryba ma zdrową dietę, jest dobrze karmiona, ona nawet nie ma śladu zgarbienia. Chyba wydała na siebie cztery mioty, ma przy sobie cały czas trzech samców, które są stricte na nie skupieni, ponieważ nie ma innej samicy. Owszem, z tych małych już tutaj widzę, że będą samice, to się cieszę, ale naprawdę ta samica jest zdrowa. Ona nawet nie widać po niej śladu, ani najmniejszego śladu, że ona jest po prostu w jakikolwiek sposób wymęczona. Ja tutaj karmię ryby praktycznie tym, co, tym, co mam w akwarium, tym, co karmię po prostu ryby w akwarium głównym. E, czyli praktycznie szklarka, daję szklarkę, Naj, najczęściej podstawą ich diety jest praktycznie szklarka, lasonóg, e, oczlik, dafnia. E, czasem daję też właśnie pokarm dla kirysów, to one też sobie tam pewnie dziabną, no bo jakby mogło być inaczej. E, pewnie sobie również dziabną coś pokarmu dla krewetek. Czasem daję też taki pokarm, takie stricte płatki dla gupików, co są kupione. Taki gapi to się pokarm nazywa, chociaż nie wiem, czy to czymkolwiek się różni od zwykłych płatków, ale raz za czas im można po prostu dać, dlaczego by nie. I tak jak mówię, są w świetnej po prostu kondycji te gupiki, e, jestem zadowolony. Ja tak mówię, ja nie jestem do końca fanem żyworódek, ale jakoś te gupiki endlera Tiger po prostu w tym akwarium mi się podobają. Nie chcę innych jakichś po prostu rybek mikro. Ja już mówię, ta mikro danie mi się nie podoba, Neon Simulans mi się również nie podoba. Są, tak jak mówię, E, są tutaj, jak mówię, e, gupiki, e, endlery, tak jak mówię, z dwadzieścia pięć ich tutaj jest. Nie chce mi się ich odławiać, ponieważ pewnie wiele osób mi powin-, mówi, że powinienem odłowić, że powinienem oddać, ale tak jak mówię, póki N O, e, N O trzy nie wzrasta, e, azot w akwarium nie wzrasta, to ja żadnego problemu nie widzę, żeby po prostu zmniejszać ilość tych ryb. E, mi się nie chce, bo jestem trochę leniwy, e, w kwestii odławiania tych ryb. Niech sobie są i to nie przeszkadza, mi się podoba, jak jest tak nawalony. Akurat gupik jest taką rybą, która wygląda fajnie, jak jest jej bardzo dużo. No i niech sobie tutaj są. W kwestii gupików to było tyle. E, co tu jeszcze mamy? Mamy kiryski. Dlaczego mamy kiryski? Ponieważ z kiryskami była taka historia, że kiryski mi się nie chcą trzymać w innych akwariach, w sumie w akwarium sto dwadzieścia trzy konkretnie, ponieważ inne ryby im wyjadały po prostu pokarm. I te kiryski z blaku laku trafiły do tego akwarium, ponieważ docelowo one nie, nie miały tutaj w ogóle być. Ponieważ na początku było w trzysta siedemdziesiąt pięć, ale tam żadnego szans po prostu przeżycia nie miały i były tak wychudzone i zmizerniałe, że przerzuciłem je do sto dwadzieścia. Ale że tam ryby również, one sobie nie radziły i ryby im również wyjadały pokarm, pomimo tego, że podaję pokarm do podłoża, e, tutaj sobie już świetnie radzą. I trafiły tutaj właśnie wszystkie kiryski z akwarium sto dwadzieścia. Są trzy kiryski spiżowe, e, w sumie cztery, bo jest jeden albinos, ale to jest w sumie też kirysek spiżowy. A on jest taki fajny, on jest troszkę taki inny, ponieważ to jest taka bulwka, ja go tak nazywam, ponieważ jest bardzo taki, on taki od początku był taki po prostu gruby, taki otyły, że tak to ujmę. E, to nie jest do końca zdrowa ryba chyba, tak mi się wydaje, ale on jest tu szczęśliwy, on ma... Wiem, że to akwarium jest dla nich za małe, ale naprawdę ta ryba, pomimo tego, że ona prawdopodobnie nie jest do końca zdrowa, ale ona jest tu szczęśliwa i jest zadowolona. Kiryski mi się często trą. Z tego wnioskuję, że mam tutaj dwa samce i samice. Kiryski karmię też urozmaiconą dietą, ponieważ codziennie praktycznie dostają szklarkę. Jak rozpuszczam szklarkę, to po prostu to, co nabiorę na pensetę, to po prostu wpycham do podłoża, do, akurat w to miejsce, gdzie one są, ponieważ zawsze daję im w to miejsce, także one już są wyuczone tutaj, siedzą praktycznie w tym samym miejscu, wszystkie cztery. I tak jak mówię, sobie tą szklarkę wcinają. E, ogólnie pokarm podaję zawsze w tym miejscu, ogólnie uczę ryby, że za, zazwyczaj e, dostają w tym samym miejscu ryby denne pokarm, znaczy po prostu czekały, żeby wiedziały, gdzie jest ich miejsce oraz po prostu gdzie mają podać pokarm. E, przeprosiłem się także, tak to powiem, z pokarmem kirysek. E, dlaczego już tłumaczę, ponieważ jest to dobry pokarm, ale dla kirysków dużych. Ponieważ kirysek mały tego po prostu nie jest w stanie strawić oraz nie jest tego w stanie połknąć. Rybka już jest troszkę większa i nie ma problemu, on sobie to chętnie wcina. To jest jako pokarm uzupełniający, podaję tego troszkę, tylko żeby po prostu one sobie tam wszamały coś. Ale głównie właśnie szklarka, lasonóg, to jest podstawa ich diety. No i czasem daję też pastylki takie ze spiruliną, ale to niedużo, ponieważ kirysek jest rybą mięsożerną, tak jak inne sumy, A większość pastylek dla zbrojników jest to spirulina, czyli pokarm roślinożerny, a kirysek ma czasami problem ze strawieniem spiruliny, ponieważ ryby roślinożerne mają, tak jak mówię, większy żołądek, raczej nie wiem czy większy, tylko po prostu dłuższy proces trawienia, tak to powiem, długi, dłużej po prostu trawią tą spirulinę, a ryby mięsożerne mają krótki przewód pokarmowy e, i krócej po prostu trawią e, i ta spirulina jest po prostu nie, nie trawiona przez te ryby i czasami po prostu prowadzi do niestrawności, ale raz na duży czas po prostu trzeba nawet podać, ponieważ nawet ryby mięsożerne, nawet jakieś tam pawioki, jakieś bojowniki e, i tak dalej powinny dostać co nieco pokarmu roślinnego, ponieważ e, również jest to potrzebne, także mniej więcej raz na tydzień dostają e, troszkę tam e, pokarmu roślinnego w postaci tam jakiegoś ułamanego skrawka e, pastylki. Co tu jeszcze mamy? Mamy tutaj jeszcze ślimaki. Mamy ślimaki świderki, które sobie, ich jest tu w pierony, ale też mi się tego, mi się ich nie chce uduwać, mi się nie przeszkadza, że one tutaj są, niech sobie są i mi to nie przeszkadza. Jest tutaj jeszcze taki fajny ślimaczek, który nie wiem gdzie do końca jest. Um, on się jakoś nazywał Clean, Clean coś tam, od czyszczenia, od cleaning angielskiego. Nie wiem jak on się nazywał, ten ślimak. Ale on to jest bardzo aktywny ślimak, bardzo chętnie czyści. Jest taki mały ślimaczek, ma takie fajne uwypuklenie na końcu skorupki. E, bardzo aktywny, bardzo fajnie śmiga. Jest tylko jeden, bo jeden był w sklepie. No i tak trochę smutno, ale no kupiłem jednego, bo jest jeden. No i ślimaka, tak jak mówię, mam jednego. To jest klina, coś tam. Nie wiem. O, jest, szybko muszę pokazać, ponieważ to jest jedyna okazja. Pokazał się mikrokrabik, ponieważ w tym akwarium mam również mikrokraby. Tak jak kiedyś pamiętacie, miałem akwarium e, dziesięć litrów shrimpseta, z, z którego w tym akwarium jest e, e, lampka. W tym, z którego w tym akwarium jest lampka. E, no i w tamtym akwarium były mikrokraby. No i postanowiłem te mikrokraby przerzucić do tego właśnie e, akwarium. E, bardzo rzadko się pokazują, uwierzcie mi, bardzo rzadko te mikrokraby widzę. E, w sumie widzę je teraz drugi raz od wpuszczenia tego akwarium. Ale no fajny jest taki krabik. E, on nic krzywdy krewetkom nie, nie robi. Czym się żywi, nie wiem, ponieważ e, ja karmię, tak jak mówię, krewetki pokarmem różnego rodzaju, a ja nawet nie wiedziałem, że te mikrokraby dalej w tym akwarium żyją. Tych mikrokrabów jest mniej więcej sześć, a czy ile jest, to nie wiem. Dlatego mówię, rzadko widzę. E, macie szczęście, ponieważ e, widzicie je drugi raz od wpuszczenia tego akwarium, czyli drugi raz od roku mniej więcej widzę e, w tym akwarium mikrokraba.
To są zwierzęta mięsożerne, ale krewetkom raczej krzywdy nie robią. Co wam jeszcze pokażę? Taki test hodowlany, mianowicie wśród tych Neocaridan, Neocaridin Yellowów jest jedna krewetka orange, która bardzo się wyróżnia. O właśnie, jest krewetka orange, jest krewetka orange. To był taki test w celu sprawdzenia, w jaki sposób jedna krewetka innej rasy jest w stanie zmienić e, strukturę jakby rasy innego rodzaju krewetek. Po roku stwierdzam, że nie zmienia w ogóle. To jest samica akurat i nie wiem, czy te samce się w ogóle nimi interesują, czy ona jest taka bezpłodna, nie wiem, czy u krewetek może być bezpłodność, czy też nie. Ale tak jak mówię, ani jednej krewetki yy, z przebarwieniami pomarańczowymi nie widzę. Ta, ta orange, tak sobie tutaj mówię, żyje. Samce się chyba nią w ogóle nie interesują, ani raz jajeczek nie nosiła. Ona była w tym akwarium w sumie pierwsza. No ale jakoś sobie żyje, no. I, i tak jak stwierdzam z moich doświadczeń, że jedna przynajmniej samica krewetki samiec na pewno zmieni, ale samica się akurat trafiła, nie jest w stanie zmienić e, hodowli krewetek. To jest moje stwierdzenie potwierdzone po roku działania funkcjonowania krewetkarium. E, I tak jak mówię, e, ani jednej krewetek, krewetki z, prze, z przebarwieniami po prostu nie zauważyłem. Także moi drodzy, to by było na tyle. Jeszcze wam pokażę akwarium od góry. Miał być jeden filmik z update'u wszystkich akwariów, ale będzie prawdopodobnie osobny z każdego, no cóż. Tak się prezentuje akwarium od góry. I tutaj widzicie takiego jednego białego gupika. Nie wiem dlaczego. Wszystkie są takie ciemne, a ten jeden taki biały. No ciekawe co z tego wyrośnie, jestem bardzo ciekawy. Taki jeden tutaj biały jest. Nie wiem skąd on się wziął praktycznie, ale no żyje. Tak jak mówię, to jest hygrofilia. Tutaj jest ta nieszczęsna